Czasownik w aspekcie simple w czasie teraźniejszym. Jak się go tworzy, dowiecie się w tym odcinku. Zapraszam. Ok, dziś kontynuujemy naszą naukę, kiedy używamy aspektu continuous i simple. Zachęcam Was do um, powtórzenia sobie tych filmików jako powtórki tak zwane w poprzednim odcinku. E, ale dzisiaj chciałbym się skupić u Was e, na tworzeniu właściwym czasownika właśnie w aspekcie simple w czasie teraźniejszym, w present. Dlaczego nie we wszystkich? Dlatego, że troszeczkę tam się będzie to różniło. A właśnie w present simple tutaj się dzieje bardzo dużo, jeśli chodzi o czasownik. Nie będzie takiej stałej regularności, chociaż będzie dużo w porównaniu do continuousa, że tam wszędzie są końcówki ingowe. Tutaj będzie troszeczkę się to różniło. Weźmy na przykład czasownik work, czyli pracować. Przypominam Wam poprawną wymowę tego czasownika. I jak on się nam odmieni przez poszczególne osoby, no bo czasownik odmienia się przede wszystkim przez osoby. Tak jak to w języku polskim też się dzieje. Jeśli chcielibyśmy odmienić właśnie ten czasownik, no to użylibyśmy jednej z koniugacji i wychodzi nam: ja pracuję, ty pracujesz, on pracuje, my pracujemy, wy pracujecie, oni pracują. Widzicie, mamy sześć różnych końcówek odmieniających nam czasownik pracować. Natomiast w języku angielskim ile tych końcówek będzie? Tak naprawdę tylko jedna. Czyli jeżeli chcielibyśmy powiedzieć zdanie właśnie w aspekcie simple, czyli przypominam Wam, że chodzi o tą czynność powtarzającą się, na przykład chcemy powiedzieć pracuję w banku, no to zdanie wyglądałoby w ten sposób. I work in a bank. Co się stało z czasownikiem? W ogóle nie dostał żadnej końcówki. Więc jeżeli byśmy mieli spojrzeć na tabelkę odmiany czasownika work przez osoby w języku angielskim, to zobaczcie, w pierwszej i w drugiej osobie liczby pojedynczej czasownik w ogóle się nie odmienia, czyli ja pracuję, ty pracujesz jest bez żadnej końcówki. Dodatkowo cała liczba mnoga. My pracujemy, we work. Wy pracujecie, you work. Oni pracują, they work. Tutaj nie ma żadnych końcówek, czyli sprawa naprawdę mega prosta. Co się nam dzieje jedynie tutaj? Ominąłem jedną osobę, to jest trzecia osoba liczby pojedynczej, czyli he, she, it, on, ona, ono lub to. I tutaj czasownik dostaje taką stałą końcóweczkę, która brzmi s. Więc jeżeli chcielibyśmy powiedzieć on pracuje w banku, no to byłoby he works in a bank, a nie inaczej.
I tu tak naprawdę moglibyśmy zrobić dużą przerwę, bo tak naprawdę tu się nic więcej nie będzie działo, dlatego skupiłbym się tylko i wyłącznie na tej trzeciej osobie liczby pojedynczej, co wielu z nas właśnie ma to, ten problem z zapamiętaniem, no bo teoretycznie jeżeli się praktycznie nic nigdzie nie dzieje, no to chcielibyśmy, żeby się nigdzie nic nie działo, em, czyli w każdej osobie byłoby tak samo, no ale ta trzecia osoba jest właśnie tą wyjątkową osobą, trzecia osoba liczby pojedynczej, gdzie tutaj właśnie ten czasownik dostanie końcówkę eskową. Ale nie wiem, czy wiecie, że ta końcówka eskowa już gdzieś też istnieje. Właśnie istnieje w rzeczowniku, gdy chcemy go stworzyć w liczbę mnogą. I tam również dodawaliśmy końcówkę eskową i tam były pewne zasady ortograficzne, gdzie coś innego się tam zmieniało. Te same zasady ortograficzne będą działały też i tutaj. Czyli jedna z pierwszych zasad to jest właśnie dodanie samej eski, tak jak tutaj widzimy works. Druga zasada to końcówka E S. Kiedy? Wtedy, gdy nie da się powiedzieć samego s. Czyli przykładowo, jeżeli byśmy chcieli powiedzieć, że on zdaje każdy egzamin, no to nie mogę powiedzieć, bo zdawać to pass. Jeżeli dodam do niego kolejne s, nic nie będzie to brzmiało. Pass. Dlatego dodawać będziemy końcówkę E S, gdzie w wymowie będziemy stosować tutaj krótką literę I, czyli y, w, tak naprawdę jak się to wymawia, i brzmieć to będzie passes. He passes every his exam. On zdaje każdy swój egzamin. Jest to czynność powtarzająca, dlatego mogliśmy tutaj użyć czasu present simple. Co więcej, będzie tutaj działać reguła litery Y. Reguła litery Y będzie polegała na tym, że czasownik tym razem będzie musiał się kończyć na literę Y, a jeżeli przed Y będzie stała spółgłoska, to Y nam się zamieni na I i będziemy dodawać końcówkę E S. Jaki tu będzie przykład czasowników? Zobaczcie takie dwa czasowniki. Na przykład play oraz study. Play, czyli grać, bawić się, study, studiować, uczyć się. W jednym z nich Y się zamieni, a w jednym nie. W którym play przed Y stoi samogłoska, więc tutaj się nic nie zmieni. Dlatego jeżeli chcielibyśmy powiedzieć on gra w piłkę nożną, no to powiemy he plays football. Sama literka S do Y dołożona. Ale jeżeli chcemy powiedzieć, że on uczy się historii, no to w study przed literą Y stoi spółgłoska, która zmiękczy nam literę Y do I i dodamy końcówkę E S i zdanie będzie brzmiało he studies history. Jest jeszcze jedna zasada, czwarta, zasada nieregularna, Na czym będzie polegała nieregularność? Otóż na tym, że może się dać powiedzieć końcówkę samą s, którą wymawiamy z lub sy, ale będziemy dodawać es. I takich czasowników mamy dwa. Na przykład do, robić. Można byłoby powiedzieć does, chociaż tak tego nie mówimy. Mówimy to does i będziemy dodawać końcówkę es. Drugim z takich czasowników jest czasownik iść, go. I mimo że damy radę powiedzieć goes, to dodajemy końcówkę es. Kolejnym z nieregularnych czasowników jest czasownik have, czyli mieć. W trzeciej osobie ucinamy dwie ostatnie literki i dodajemy s, czyli on ma, to będzie he has. Ostatnim z nieregularnych czasowników, on tak naprawdę nie jest nieregularny, jeśli chodzi o ortografię lub pisownię, ale jest nieregularny, jeśli chodzi o wymowę. Jest to czasownik say, czyli powiedzieć. W trzeciej osobie dodajemy s i brzmi to says. Jeżeli chcemy powiedzieć on mówi przepraszam każdego dnia, czyli przeprasza kogoś każdego dnia, to byłoby he says sorry every day. I to by było wszystko, jeśli chodzi o odmianę czasownika w zdaniu twierdzącym, czyli albo czasownik nie dostaje żadnej końcówki, albo dostaje końcówkę eskową, włącznie z tymi zasadami ortograficznymi. Jak się ma ta y, sprawa w zdaniach przeczących lub pytających? Tam będzie rządził nam operator. Widzicie, w zdaniach twierdzących nie ma operatora, tak jak w aspekcie continuous. Tutaj od razu był oso- była osoba i czasownik, ale w y, zdaniach przeczących i pytających będzie już rządził operator. Operatorem tym razem jest kolejny z głównych czasowników w języku angielskim, na podstawie którego zbudowana jest cała gramatyka angielskiego. Jest to czasownik robić, czyli do. I przypomnę Wam, czym jest tak zwany operator. Operator to takie słowo, które nie ma żadnego znaczenia, a jedynie wskazuje, w którym czasie i w, którym, w której osobie mówimy. Zatem operator będzie nam się odmieniał przez wszystkie zasady danego czasu, danego aspektu, ale będzie jedynie nam wskazywał, że tylko tutaj jesteśmy i nic, nic się więcej nie będzie działo. Zatem jeżeli operatorem jest do, czyli robić, dodając do niego cząstkę przeczącą, to będzie to don't, tak będziemy odmieniać przez wszystkie osoby oprócz trzeciej osoby liczby pojedynczej, bo tam do zamieniała się na does, więc w trzeciej osobie będziemy mówić doesn't. Czyli jeżeli chcemy powiedzieć na przykład on nie pracuje w Londynie, no to mamy he doesn't work in London. Ja nie pracuję w Londynie, I don't work in London. Oni nie pracują w Londynie, they don't work in London.
W trzeciej osobie zmieniamy don't na doesn't, ale zwróćcie też uwagę na czasownik, który w tym wypadku w ogóle się nie odmienia, mimo że jesteśmy w trzeciej osobie. Dlatego, że mamy tak zwaną zasadę pierwszeństwa i odmienił nam się operator, a czasownik staje bez zmian. Co się będzie działo w zdaniach pytających? Jak można się spodziewać, operator nam rządzi pytaniem, czyli zamieniamy go miejscem z osobą, tak jak to było czy to przy czasowniku być, czy przy aspekcie continuous, gdzie być było właśnie operatorem. Tutaj operator do lub does w trzeciej osobie ląduje na pierwsze miejsce, gdy mamy pytanie krótkie, czyli pytanie, które będzie zaczynało się od naszego polskiego czy lub będzie wymagało odpowiedzi twierdzącej tak lub przeczącej nie. Więc jeżeli chcielibyśmy zapytać, czy ty pracujesz w Londynie, no to na początek stawiamy operator do, potem idzie osoba you, pracujesz work in London. Do you work in London? Czy ty pracujesz w Londynie? Jeśli chcemy zapytać, czy on, lub tym razem zróbmy, czy ona pracuje w Londynie, do zamieniamy na does. Does she work? Bez końcówki, bo tą końcówkę daliśmy do operatora. Does she work in London? Te pytania mogłyby wymagać krótkiej odpowiedzi. Na pytanie do you work in London możemy odpowiedzieć yes I do, no I don't. A na pytanie does she work in London możemy odpowiedzieć yes she does lub no she doesn't. Tak oto tworzymy zdania w aspekcie simple w czasie teraźniejszym. Jak widzicie, tutaj podsumowując to wszystko, czasownik albo się nie odmienia, albo dostaje końcówkę eskową w trzeciej osobie liczby pojedynczej i ta osoba właśnie nam powinna zapaść w pamięci. W pozostałych sytuacjach tych końcówek nie ma, tak samo w przeczeniach i w pytaniach. Mam nadzieję, że odpowiedziałem na Wasze wszystkie pytania, jeśli chodzi o, o aspekt simple w czasie teraźniejszym. Jeśli Wam się to podobało, zostawcie lajka lub jakiś komentarz, zasubskrybujcie kanał, żeby być zawsze na bieżąco. Do zobaczenia następnym razem. Cześć! Mhm, czekaj. Nie wiem, czy tak, czy tak. Aha, no ja. Okej, kontynuujemy naszą naukę użycia aspektów continuous i simple, ale dzisiaj skupimy się... Może nie. I zobaczcie, co się z tym czasownikiem, yy, albo nie. Czasownik się nie odmienia oraz... Co ja powiedziałem? Jeszcze raz. Um, więc jeżeli byśmy mogli... Zobaczcie taką, takie, zobaczcie takie dwie... Jeśli Wam się to podobało, zostawcie lajka, komentarza. Zostawcie komentarza.